Czy wiecie, że dawno, dawno temu zwierzęta wyglądały zupełnie inaczej niż teraz? To niezwykłe, baśniowe przygody sprawią, że kangur będzie miał silne nogi. Zapraszamy Was na opowieść o starym jegomościu kangurze. Nie zawsze był kangur takim, jakim go widziały obecnie. Był on zupełnie innym zwierzęciem, o czterech krótkich nogach. Był przy tym szary i kudłaty, a duma jego nie znała granic. Tańczył na zawilnach pośrodku Australii, po czym udał się do małego bożka Nga. Udał się do Nga przed śniadaniem i rzekł: Zrób mnie innym od reszty zwierząt na godzinę piątą po południu. Zerwał się Nga, siedzący na piasku, i krzyknął: Precz stąd! Szary był kangur i kudłaty, a duma jego nie znała granic. Tańczył na złomie skał pośrodku Australii, po czym udał się do średniego bożka Nguinga. Udał się do Nguinga po śniadaniu o godzinie ósmej i rzekł: Zrób mnie innym od reszty zwierząt, a przy tym niezwykle popularnym na godzinę piątą po południu. Wyskoczył ze swej nory w gąszczach cierniowych i krzyknął: Precz stąd! Szary był kangur i kudłaty, a duma jego nie znała granic. Tańczył na piaskach pośród Australii, po czym udał się do grubego bożka Ngong. Udał się do niego o godzinie dziesiątej i rzekł: Zrób mnie innym od reszty zwierząt, a przy tym niezwykle popularnym, aby wszyscy za mną biegali, i zrób to na godzinę piątą po południu.
Wyskoczył Ngong, kopiący się właśnie w słonej wodzie, i rzekł. Dobrze, ja to uczynię. I Bożek Ngong przywołał Dinga, żółtego psa Dinga, wiecznie głodnego, wiecznie okrytego kurzem i potem, i pokazał mu jegomościa kangura i rzekł. Dingo, zbudź się, Dingo! Czy widzisz tego tańczącego eleganta? Chcę się stać niezwykle popularnym, aby wszyscy za nim biegali. Dingo, zrób go takim. Skoczył Dingo, żółty pies Dingo, i spytał. Co? To stworzenie, co wygląda niby kot, niby królik? Rzucił się Dingo, żółty pies Dingo, wiecznie głodny i wiecznie okryty kurzem i potem, i z wyszczerzonymi zębami począł pędzić za kangurem. Uciekał dumny kangur na małych nóżkach niby królik. I na tym kończy się pierwsza część tej opowieści. Pędził poprzez górskie szczeliny i wąwozy. Pędził bez wytchnienia, dopóki nie uczuł bólu w przednich nogach. Pędził, bo musiał. Ciągle pędził Dingo, żółty pies Dingo, wiecznie głodny i wiecznie okryty kurzem i potem. Szczerząc zęby, niby łapka na szczury, niby zbliżający się i nigdy nie oddalający. Pędził za kangurem. Pędził, bo musiał.
I ciągle pędzi kangur. Stary jegomość kangur pędził przez szpalery, pędził przez aleje drzew morwowych, pędził przez trawy wysokie, pędził przez trawy niskie, pędził przez zwrotnik raka i pędził przez zwrotnik kożerożca. Pędził bez wytchnienia, dopóki nie uczuł bólu w tylnych nogach. Pędził, bo musiał. Ciągle pędził Dingo, żółty pies Dingo, coraz głośniejszy, szczerząc wciąż zęby, nigdy się nie zbliżając i nigdy nie oddalając, pędził za kangurem, aż stanęli nad rzeką. A tu nie było ani mostu, ani czółna i kangur nie wiedział, jak się przedostać na drugą stronę. Stanął więc na tylnych nogach i zaczął skakać. Skakał, bo musiał. Skakał przez pniaki, skakał przez krzaki, skakał przez pustynię pośrodku Australii. Skakał jak kangur. Z początku robił skoki na łokieć, potem na trzy łokcie, a potem na pięć łokci. A nogi jego stawały się silniejsze i coraz dłuższe. Nie miał czasu na odpoczynek, ni na posiłek, chociaż bardzo tego potrzebował. Ciągle pędził Dingo. Żółty pies Dingo, mocno głodny, mocno zdziwiony. Czemu u licha albo bez licha stary jegomość kangur tak podskakuje? <laughs> Bo kangur podskakiwał jak konik polny, jak groch gotujący się pod pokrywą, jak nowa piłka. Podskakiwał, bo musiał. Podnosił przednie nogi, skakał tylnymi, wyciągał ogon niby drążek gimnastyczny i skakał przez góry. Skakał, bo musiał. Ciągle pędził Dingo, zmęczony pies Dingo, coraz głodniejszy i głodniejszy. Coraz bardziej zdziwiony i zdumiony. Czemu u licha i bez licha stary jegomość kangur wreszcie nie spocznie? I w tej chwili ze słonego bagna wynurzył się Bóg Mukong i rzekł: Piąta godzina.
Usiadł Dingo. Biedny pies Dingo, wiecznie głodny, okru- okryty kurzem i potem. I wywiesił język i wył. Au! Au! Usiadł kangur, stary jegomość kangur, wyciągnął ogon i rzekł. A, dzięki Bogom, że to się już skończyło. Wówczas spytał Ngong, który ani na chwilę nie przestał być człowiekiem honorowym. Dlaczego nie jesteś wdzięczny żółtemu psu Dingo? Dlaczego nie dziękujesz mu za wszystko, co dla ciebie uczynił? A kangur, stary, znużony kangur rzekł. Wypędził mnie z ojczyzny, gdzie spędziłem dzieciństwo. Przeszkadzał mi jeść o zwykłej porze, zmienił moją postać, że nigdy jej już nie odzyskam i czar rzucił na moje nogi. Wówczas Bóg Ngong rzekł. Może się mylę, ale czyż nie żądałeś ode mnie, abym cię zrobił innym od reszty zwierząt, tak żeby ta za tobą biegano? A teraz jest godzina piąta. Tak, odparł kangur, ale wolałbym tego nie czynić. Sądziłem, że zrobisz to za pomocą czarów i zaklęć, a ty tymczasem wyplatałeś mi figla. Figla? Figla! Krzyknął ze swojej słonej kąpieli. Powtórz to raz jeszcze, a natychmiast świsnę na dinga, aby cię gonił, dopóty aż sobie na śmierć zamęczysz tylne nogi. Nie! A nie! Zawołał kangur. Muszę się wytłumaczyć. Nogi, nogami wcale nie pragnę innych. Chciałem tylko powiedzieć waszej wysokości, że od rana nic nie jadłem. Jestem bardzo głodny.
Tak, tak, rzekł Dingo, żółty pies Dingo. Ja jestem w tym samym położeniu. <laughs> Zrobiłem go innym od reszty zwierząt, ale co dostanę za to na kolację? Wówczas Ngong ze swej kąpieli w słonym bagnie krzyknął. Przyjdź i zapytaj mnie o to jutro, bo teraz muszę się umyć. I tak pozostali obaj pośrodku Australii. Stary jegomość kangur i żółty pies Dingo, nawzajem sobie zarzucając. Twoja wina! Twoja to wina!